Hejo moje naleśniczki! Z tej strony ja, bo już wiecie, kto to jest. I witam was w kolejnym odcinku ze shoppingu!
Yeah!
Tak, znów kolejny odcinek ze shoppingu. To jest chyba jakiś rekord Guinnessa, naprawdę, że coraz częściej nagrywam te shoppingi i co chwilę kupuję pet shopy. No dobra, już nie będę się tak trochę jarać, więc no. W tym odcinku pokażę wam dwa zakupione popy. Tak, zamówiłam popy L P S, a te popy kupiłam od Hotaku L P S Official. Tutaj macie ym, screena jej Instagrama, bo posiada Instagrama. I chamska reklama oczywiście. Zapraszam Was na jej konto i dajcie jej obserwację. No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc tak wygląda paczka. Z góry Was przepraszam za światło, ale nie wiedziałam, jak to inaczej ustawić, także no. Ale mam nadzieję, że coś tam widać. I no tak wygląda paczka. Z drugiej strony nie pokażę, bo są oczywiście adresy. No dobra, więc zaczynam otwierać. O! Mocno jest zapakowane. O, udało się wyciągnąć i zobaczymy zawartość. Dobra, więc wyciągam. Czy ja dostałam pet shopowe gratisy? Chwila, chwila, wszystko wyciągnę od razu.
Oh my god! Wow!
Nie spodziewałam się tego, że będą gratisy. Hotaku, naprawdę przeszłaś samą siebie. Nie, że to o to, że ja cię obrażam, tylko chodzi o to, że ty dałaś...
Gratisy! Takie rzeczy były w paczce. O Boże, nie spodziewałam się, że dostanę gratisy. Znaczy, że dwa popy plus gratisy. No, nie spodziewałam się tego. Nie wiem, od czego zacząć. Może zacznę od tej mini saszetki, gdzie jest myszka i krówka. I to są te dwa pet shopy. Taka przepiękna myszka i oczywiście krówka. Tak właśnie wygląda myszka. Przepraszam Was jeszcze raz za światło. Posiada dziureczkę i ma takie przesłodkie uszka. No po prostu przepiękna jest ta myszka. Tak właśnie wygląda. Przepiękna myszka. A tutaj jest taka krówka z generacji piątej. Jest naprawdę przesłodka. Czy tam byczek, czy krówka, jak to się zwie. Tak właśnie wygląda. Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda krówka lub byczek. Teraz wezmę się za tą saszetkę. O, wysypię zawartość oczywiście. Uuu. I najpierw Wam pokażę akcesoria. Na początek jest taki uroczy piesek w kolorze brązowym, który tak właśnie wygląda. Następnie dostałam taką przeuroczą myszkę z dziurą. Nie wiem od czego, jakiego zestawu jest, ale tak wygląda urocza myszka. Następnie dostałam bananka i dostałam taki czajnik. Teraz pora na pet shopy. Na początek jest taki kotełek z generacji czwartej. Kiedyś miałam w identycznym kształcie takiego pet shopa i on był wtedy moim drugim pet shopem, który niestety zaginął. Możecie postawić świeczkę dla mojego pet shopa, który zaginął. Tutaj macie zdjęcie. A tutaj teraz Wam pokażę tego kotełka, który tu ma dziurkę w uszku, na główce i jest bardzo ładnym kotem jak na tą generację. I tak właśnie wygląda kotełek. Następnym pet shopem jest taki piesek, nie wiem dokładnie jakiej jest rasy, który tak właśnie wygląda. I on jest naprawdę prześliczny, bardzo mi się podoba kształt tych pet shopów.
Tak właśnie wygląda. Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda piesełek. Teraz Wam pokażę pierwszego popa, który od niej kupiłam. Szczerze przyznam się do czegoś, kiedyś mi się nie podobał ten kształt, ale w sumie jakby po tańszej cenie, co nie szkodziło go kupić. Ma szczerze bardzo ładną kolorystykę i bardzo ładny kolor oczu. Tak właśnie wygląda. Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda Coli. Teraz pora na ostatnią saszetkę, czy tam woreczek. I najpierw Wam pokażę oczywiście akcesoria. Na początek jest niebieska taca ży... Na początku jest niebieska taca ży...
A niech to!
Na początku jest niebieska taca z żółtymi ciasteczkami.
Tak, tak! Nareszcie! Udało się! No tak!
Tak właśnie wygląda. Następnie jest kokos z takim różowym czymś, nie wiem co to jest, ze słomką i z taką śmieszną parasolką w kształcie kosteczek, czyli można powiedzieć, że to jest zombiaszczy napój. <laughs> Tak właśnie wygląda. A tutaj mam różowy hydrant, który tak właśnie wygląda. Teraz Wam pokażę gratisowego peczopastego woreczka, którym jest flaming. Jest naprawdę przepiękny. No po prostu flamingi to są przepiękne kształty pet shopów. No według mnie oczywiście, ale ten jest po prostu przepiękny. Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda przepiękny flaming. Teraz Wam pokażę drugiego popa zakupionego. I jest naprawdę prześliczny, no naprawdę, no bardzo ładne ma detale, przepiękne fioletowe oczka, czy tam niebieskie, niech każdy widzi inaczej kolor. Tak wygląda, posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda przepiękna Coli. Okidoki, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie i dziękuję Ci też, Hotaku, za gratisy. Po prostu nie spodziewałam się, że do tych popów będą jakieś gratisy. Także wow, wielkie dzięki, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i jeszcze raz zapraszam Was na jej Instagrama. No dobra, więc jeżeli odcinek ze shoppingu Wam się spodobał, jeżeli tak, to łapkujcie, komentujcie i subujcie z dzwoneczkiem, aby nie ominąć żadnych nowych filmów na moim kanale. I też zapraszam Was na moje social ble.
I zapraszam Was na moje social media, linki będziecie mieli w opisie. No dobra, więc ja się z Wami żegnam i pa!